Głowa podczas brydża jest bardzo ważna i jest ważniejsza, żeby ręka była wolniejsza od głowy. To jest taka podstawowa zasada, bo jeżeli głowa jest wolna, ręka szybka, to czasami popełnia się głupie błędy, które za pięć minut są kompletnie niezrozumiałe, jak można było tak zagrać. Więc głowa pracuje w sposób bardzo istotny. Brydż jest fantastyczną dyscypliną, zresztą chyba jedyną, w której, w której jeszcze mam jakiekolwiek szanse osiągać, osiągać sukcesy, bo już niestety w tych sportach dynamicznych no to, no to, no to po prostu nie ma szans. Mamy drużynę w Ekstraklasie. W zeszłym roku zajęliśmy czwarte miejsce, czyli niestety ostatnie Final Four, no bo to jest taka formuła Final Four. W tym roku bardzo wzmocniliśmy skład. Mamy trzech mistrzów świata, bo Polacy tutaj pewnie większość tego nie wie, co też chcę powiedzieć jako brydżysta, jako człowiek, który, który lubi powiedzieć coś dobrze o, o Polsce. Polacy są mistrzami świata dwukrotnymi z rzędu. W tej chwili polski brydż jest na najwyższym poziomie światowym i, i to warto mówić, bo, bo nawet o takich sukcesach jak Mistrzostwo Świata jest co najwyżej jakaś wzmianka jednozdaniowa, więc tu trzeba o tym powiedzieć. Mnie się udało w tym roku pozyskać do drużyny też wymienię z imienia i nazwiska Jacka Kalitę, Jacka Pszczołę i Michała Nowosadzkiego, mistrzów świata właśnie, i mam nadzieję, że w tym roku Final Four również będziemy tak jak w roku poprzednim, ale zdobędziemy złoty medal. Bardzo na to liczę. Nikt od nas tak naprawdę nie odszedł, a wzmocniliśmy się trzema mistrzami świata, więc będziemy tutaj walczyć o najwyższe trofea. Co daje brydż? Wielką satysfakcję w momencie, gdy się dobrze gra. Wielką frustrację, gdy się gra źle. Również frustrację, gdy dobrze się gra, a partner gra, gra słabo. Również wtedy, kiedy przeciwnicy nas ograją bez naszej, bez naszej winy. Różne są sytuacje, ale również kształtują charakter i w jakimś tam dłuższym dystansie brydż jest sportem bardzo sprawiedliwym, bo ci, którzy w brydża nie grają, muszą wiedzieć, że nie zależy to od karty, tylko od wykorzystania karty. Karty są te same na wszystkich stołach i porównuje się, w jaki sposób na poszczególnych stołach co kto zagrał i jaki osiągnął wynik. Dlatego nawet ze słabą kartą można wygrać, podobnie jak i z bardzo dobrą kartą można przegrać. Po prostu jest to brydż porównawczy, który pokazuje, kto w jakim, w jakim stopniu umiał wykorzystać kartę, którą otrzymał. I dlatego jest fantastyczny. Oprócz tego jest to również w jakimś stopniu gra psychologiczna. Są pewnego rodzaju blefy, czyli zagrania związane z inną kartą niż się ma. I to czasami przynosi efekt pozytywny, czasami negatywny, więc jest to też jakiś tam element trochę hazardowy i również element szczęścia, bo czasami są zagrania alternatywne z podobnym prawdopodobieństwem i raz się trafi, raz nie. Natomiast w jakiejś dłuższej perspektywie, nie wiem, turniej na pięćdziesiąt rozdań czy liga na piętnaście meczów, mniej więcej wychodzi tak, jak wyjść powinno, czyli najlepsi wygrywają.